Siemano, z tej strony Herbu i zapraszam Was na 33 odcinek Niedzielnego Gracza. Lecimy z kolejnym odcinkiem Niedzielnego Gracza, czyli z moim cotygodniowym przeglądem newsów z branży gier wideo z minionego tygodnia. A powiem Wam, że w minionym tygodniu działo się, naprawdę działo się i to działo się dużo, dużo rzeczy. Wiadomo, co było najgłośniejszym tematem, jeżeli chodzi o internet gamingowy w ogóle i nawet to jest rzecz, która wyszła poza internet gamingowy w ogóle, czyli oczywiście GTA 6. Ale zanim przejdziemy do GTA 6, ponieważ to już było mielone tyle razy w internecie, że głowa mała, to zaczniemy sobie od innego tematu, od tematu z miniaturki tego odcinka, czyli o nowym Xboxie. A sytuacja wygląda następująco, że nowy Xbox, słuchajcie, wyciekł. Wyciekły dokładniej zdjęcia nowego Xboxa. I właśnie, i w sumie to nie jest Xbox, <laughs> tak naprawdę. Szczerze powiedziawszy, jeżeli ja bym miał to oceniać, to nowy Xbox nie jest Xboxem. Co jest jeszcze bardziej paradoksalne, ponieważ no, wszystko jest Xboxem według Microsoftu, ale nowy Xbox nie jest Xboxem. A o co chodzi? Już tłumaczę. Ano mianowicie Microsoft wspólnie z Asusem przygotowują konsolę przenośną, czyli sprzęt na modłę Steam Decka, właśnie Asus ROG Ally, czy tego typu podobnych Lenovo na przykład urządzeń. Czyli w zasadzie to jest taki bardziej komputer przenośny niż konsola przenośna i tak jak mówiłem, Microsoft wspólnie z Asusem opracowują ten sprzęt i wygląd tego sprzętu wyciekł do sieci. Jego kodowa nazwa do tej pory brzmiała Xbox Kennan i ona w sumie dalej brzmi Xbox Kennan, po prostu tak jest ten sprzęt nazywany, oficjalnej nazwy jeszcze nie ma. I to było wiadomo od jakiegoś czasu, nawet Asus tam gdzieś na Twitterku teasował troszeczkę, że oni coś tam działają dla Microsoftu w kwestii właśnie projektowania przenośnej konsoli, komputera w zasadzie. Nie wiem, jak to finalnie będzie wyglądało. Raczej obstawiałbym coś podobnego do Steam Decka. Tak czy inaczej, było to wiadomo, że coś się w tej materii dzieje i w końcu do sieci wyciekły zdjęcia samej konsoli. I wygląda ona, no w sumie zwyczajnie. Sprzęt ten tak naprawdę dla mnie, po tych zdjęciach, które do sieci wyciekły, nie zaskakuje zupełnie niczym. Jest to po prostu to samo, czego mamy pełno na rynku, z tym, że zapewne to będzie urządzenie, które być może nie będzie na Windowsie, tylko na jakimś customowym sofcie, tak jak Steam Deck, może opartym o Linuxa, nie wiadomo, zobaczymy. No i na 100% będzie obsługiwało bibliotekę gier z Game Passa. I w zasadzie tyle, co można się domyślać, no bo wiadomo, że to będzie Xbox, no to tyle, co można się domyślać na temat tego sprzętu. Jeżeli chodzi o wygląd, to jest on identyczny, tak jak wszystkie teraźniejsze komputero, konsole przenośne. Co ciekawe, z tyłu w ogóle widnieje logo Asusa ROG, takie wycięte Zresztą macie zdjęcia gdzieś tutaj zapewne. Widzicie teraz, jak ta konsola wygląda. Loga Xboxa nie ma nigdzie. Jedyne, co w sumie wskazuje na to, że to jest Xbox, to przyciski A, B, X, Y, no i ich ułożenie, które jest charakterystyczne dla sprzętów Microsoftu. Także tak to wygląda. Xbox kennan wyciekł do sieci. Tyle. Microsoft milczy w tej sprawie, Asus milczy w tej sprawie dalej. Konsola wygląda zwyczajnie. Ciekaw jestem, ile będzie kosztowała, ale o tym przekonamy się pewnie niebawem. Dobra, słuchajcie, miejmy to za sobą. Wyszedł drugi trailer GTA 6. Pah, tada, dokładnie tak. No, zapewne doskonale już o tym wiecie, ponieważ cały internet tak naprawdę żyje tym tematem. Może już nie tak bardzo, ale żył tym tematem na przestrzeni ostatniego tygodnia. Drugi zwiastun GTA 6 pojawił się w sieci. No, nastąpiło to zaraz po ogłoszeniu przesunięcia daty premiery gry. Przypominam, że nowa data premiery wydania GTA 6 to 26 maja 2026 roku. No i drugi zwiastun się pojawił. No i co? No i w stylu Rockstar tak naprawdę pozamiatał moim zdaniem. No to będzie gra, która zapewne w jakimś stopniu wyznaczy nową jakość gier wideo. Natomiast kilka szczegółów na temat tego trailera. Słuchajcie, całość została zarejestrowana na PlayStation 5 i to prawdopodobnie na 99% na bazowym modelu, nie na Pro, tylko na bazowym modelu, co zostało potwierdzone przez Rockstar Games na Twitterze. Oni napisali, że to było PlayStation 5 po prostu, no ale gdyby to było Pro, no to by powiedzieli, że to jest Pro, więc tutaj raczej nie ma o czym mówić. Druga rzecz, również Rockstar Games potwierdziło oficjalnie, jest taka, że zwiastun w połowie mniej więcej składał się z gameplayu i w połowie z przerywników filmowych. Ale co ciekawe, te dwie rzeczy są dosyć trudne do rozróżnienia, więc szczerze powiedziawszy, no, wysoka jakość tej produkcji raczej jest pewniakiem. No właśnie, ale sam trailer to nie wszystko, ponieważ Rockstar Games również na swojej stronie internetowej opublikowało mnóstwo, ale to mnóstwo informacji i materiałów na temat postaci, bohaterów tych głównych i tych trochę pobocznych bardziej, na temat świata gry, czyli stanu Leonida, w którym będzie się, czy Leonida, Leonida chyba, nie? Po angielsku, będzie się rozgrywała akcja gry. To będzie oczywiście głównym miastem, będzie Vice City, ale słuchajcie, Rockstar Games przedstawiła 6 bodajże obszarów, na które będzie podzielony świat gry, więc ponownie będziemy mieli do czynienia z potężnym, potężnym światem, z potężną, otwartą mapą, po której będziemy mogli się po prostu poruszać. Więc no, GTA 6 będzie ogromne, co chyba nie jest żadnym zaskoczeniem. Na tej samej stronie pojawiło się także ponad 70 zrzutów, screenshotów i grafik koncepcyjnych z GTA 6, które można sobie dowolnie pobrać i słuchajcie, no gra wygląda przepięknie, więc niektórzy zachodzą w głowę, czy to w ogóle jest możliwe, że na konsolach jeszcze tej generacji, tych bazowych, w ogóle ta gra będzie działać w ten sposób. W ogóle ciekaw <laughs> jestem, tak nawiasem mówiąc, co z Xboxem Series S, o którym jest zupełnie cicho, No ale jakoś muszą sobie poradzić, żeby to dostosować. Na pewno to nie będzie na tym sprzęcie wyglądało tak jak na zwiastunie i screenach. W każdym razie, słuchajcie, GTA 6 drugi trailer pojawił się. Gra moim zdaniem będzie świetna i to raczej nie będzie żadnym zaskoczeniem. Ja mocno czekam i niech oni sobie tam dłubią, ile potrzebują. Już wyczekaliśmy, słuchajcie, ponad 12 lat, jak nie 13, więc już ten rok dłużej niech im będzie, niech sobie to dopracują. W każdym razie GTA 6 wyjdzie 26 maja 2026 roku, no a trailer 2 był naprawdę spoko. A jeszcze zostając w temacie GTA 6, pierwsze analizy tego zwiastuna wskazują na to, że tytuł raczej nie zadziała w 60 klatkach na sekundę, więc jeżeli jesteście fanami tego właśnie trybu bardziej wydajności niż jakości, no to możecie się zawieść. Ale, słuchajcie, trailer to jest trailer. Ciężko przeanalizować tak naprawdę po zwiastunie, jaki będzie klatkaż i jakie będą dostępne tryby. Ja osobiście uważam, że nie przekreślałbym do końca tych 60 klatek, ponieważ jeżeli ta gra ma działać na Xboxie Series S, to ja nie widzę problemu, żeby ona działała w takim samym trybie jak na Series S, zapewne w 30, na 60 na zwykłych konsolach. Nie mówiąc już o PS5 Pro, które na pewno będzie wspierane, no ponieważ każda nowa gra teraz musi wspierać PS5 Pro, raczej taki chyba jest wymóg Sony, więc powiedziałbym, żebym się wstrzymał z tym ocenianiem, że ta gra na pewno nie będzie działać w 60 FPS-ach. Moim zdaniem będzie brzydsza, wiadomo, ale będzie po prostu te 60 klatek na sekundę posiadała. Aczkolwiek, tak jak mówię, wstępne analizy, jakieś tam wieści po internecie się rozeszły, że nie, że możemy zapomnieć o 60 klatkach. Zobaczymy. Jak nie teraz, to na pewno na PS6 będzie 60 klatek, a na PS7 to już w ogóle. Dobra, słuchajcie, temat GTA 6 mamy z głowy, odhaczony, lecimy dalej. Przechodzimy do Mafii The Old Country, czyli w zasadzie gry tego samego wydawcy, jakim jest Take-Two Interactive. A jeżeli chodzi o Mafię, to pojawił się nowy zwiastun zawierający gameplay z owej produkcji i uwaga, szybkie info, gra będzie akcyjniakiem i to nie byle jakim, bo liniowym akcyjniakiem, czyli koniec z otwartym światem w Mafii, to nie będzie gra w otwartym świecie, to będzie gra liniowa, gra akcji typu, nie wiem, Uncharted, typu Tomb Raider, tego typu przygodówki, trzecioosobowa, po prostu gra akcji i korytarzówka. Także słuchajcie, tak będzie wyglądała Mafia najnowsza. Nie będzie to długa gra, co potwierdzili sami twórcy, ale dzięki temu będzie to w miarę tania gra, ponieważ ona będzie kosztowała około 200 zł na premierę, więc cena całkiem spoko. Raczej to będzie tytuł, który po prostu przejdziemy i odłożymy na półkę bądź odsprzedamy. Tak czy inaczej, klimatem i samą opowieścią na pewno może ten tytuł mocno przyciągnąć wielu graczy. Mam nadzieję, że tak będzie. Kolejna rzecz, słuchajcie, piekło zamarło, mianowicie Gears of War 1 Remaster Gears of War Reloaded, konkretnie będzie się nazywała ta wersja, pojawi się na PlayStation 5. Dokładnie tak, słuchajcie, Gearsy na PS5. Microsoft już puścił wszelkie hamulce, wydając swoje gry na PlayStation 5, bo jeszcze zostało tylko Halo, żeby tak <laughs> przypieczętować faktycznie tą multiplatformowość, jeżeli chodzi o Microsoft. I słuchajcie, no Gears of War Reloaded pojawi się na PlayStation 5, pojawi się też oczywiście na Xboxach, pojawi się oczywiście w Game Passie, ale będzie na PlayStation 5. A sama gra ma się pojawić w wakacje i żeby Was nie skłamać, ma to być dokładnie 26 sierpnia 2025 roku. I to będzie pierwsza część, czyli jedynka Gears of War odświeżona na konsole obecne, może nawet na Switcha dwójce się pojawi, właśnie, nie wiadomo, ponieważ Phil Spencer jakiś czas temu mówił, że on zamierza na Switchu dwójce gry wydawać, więc może tak się też stanie, ale patrząc na to właśnie, że na PS5 wychodzą te gry, to na Switchu na pewno jakieś gry Microsoftu będą wychodzić, poza tymi flagowymi oczywiście typu, nie wiem, Call of Duty. Tak czy inaczej, Gears of War Reloaded 26 sierpień 2025 roku, między innymi na PS5. A jak jesteśmy przy PS5, to Kojima, Hideo Kojima, dokładnie ten Hideo Kojima, wizjoner gamingowy, ogłosił, że Death Stranding 2, czyli jego najnowsze dzieło, jest już ozłocone, czyli ma status złoty, czyli to oznacza, że prace nad grą zostały ukończone i ta finalna wersja idzie już do tłoczni płyt oraz na PlayStation Store zapewne trafi. Sama gra ma zadebiutować 26 czerwca 2025 roku, a więc za nieco ponad miesiąc. No i słuchajcie, to może być najpiękniejsza gra tej generacji, jak nie jedna z najpiękniejszych, ponieważ patrząc na to, jak wiele detali zostało tam ujętych w tym tytule, no to szczęka leży na podłodze. Jeżeli faktycznie gra zachowa jakość, którą widać na trailerach, na zwiastunach, to będzie jedna z piękniejszych gier ever, jakie wyszły w ogóle. Tak czy inaczej tytuł został ukończony. No i co? No i nic, tylko czekać. A jak jesteśmy już przy Death Stranding, to słuchajcie, jeszcze taka ciekawostka, mianowicie niektórzy dziennikarze mieli okazję już zapoznać się z całkiem sporym kawałkiem tej gry, ponieważ dostali oni 30 godzin do ogrania i okazuje się, że ta gra będzie mega długa, ponieważ te 30 godzin zajęło mniej więcej, żeby przejść 40% fabuły, to znaczy 40% fabuły zostało ukończone w 30 godzin przez osoby, które miały styczność z tym tytułem, a więc to oznacza, że ta gra będzie trwała z 70 godzin przynajmniej, czyli może być nawet dwa razy dłuższa niż jedynka, niż Death Stranding 1. Także no, szykuje się kawał przygody, który wyciągnie mnóstwo czasu od graczy. No właśnie, też ciekawe, czy ta gra też spolaryzuje graczy tak jak jedynka, ponieważ jedynka była tytułem, który albo się pokochało, albo się od niego odbiło od razu na starcie. Ciekaw jestem, jak to będzie w przypadku dwójki. Ciekawostka jeszcze jest taka, że Nie trzeba znać jedynki, żeby zagrać w dwójkę, ponieważ tam będzie recap, czyli tak zwane przypomnienie fabuły i wydarzeń z części pierwszej, więc można sobie to odpalić w dwójce i od razu wskoczyć do nowej przygody. Także w ten sposób wygląda sytuacja z Death Stranding 2 on the Beach. Dokładnie ten tytuł w pełni tak się nazywa. 26 czerwiec 2025 roku. Przy okazji Hideo Kojima ogłosił także pada DualSense inspirowanego właśnie tym tytułem. On będzie czarny, z jakimiś tam pomarańczowymi szczegółami. Widzicie, teraz możecie sobie obejrzeć i wyrobić o nim zdanie, ponieważ zdanie graczy wydaje się być podzielone. Jedni są zachwyceni, a drudzy narzekają, że ten DualShock 4 z PS4 wydany z okazji pierwszej części gry był o wiele lepszy, a ten to w ogóle jest po taniości, po najniższej linii oporu robiony. Ciekaw jestem, jakie jest Wasze zdanie na ten temat. Dajcie znać w komentarzach, a pada widzicie tutaj. Będzie to limitka po prostu DualSense'a, tak jak przy każdej większej premierze na konsolę Sony. Było już o Gearsach na PS5, ale słuchajcie, niedawno wyszła Forza Horizon na PS5 i Forza Horizon 5 na PS5 dokładnie. I Forza Horizon 5 na PS5 zrobiła niesamowity wynik. Gra sprzedała się na konsoli Sony, słuchajcie, w ponad 1,5 miliona, przepraszam, niemal 1,5 miliona egzemplarzy. To jest niesamowitym wynikiem i na pewno jest to najlepiej sprzedająca się gra Microsoftu obecnie. Według różnych firm analitycznych, które zajmują się tego typu zestawieniami, jest to najlepsza gra po prostu Microsoftu, w sensie dotychczasowy ekskluzyw Xboxa, pomijając takie właśnie tytuły jak Call of Duty, to jest to najlepiej sprzedająca się gra na PS5. Prawie 1,5 miliona egzemplarzy, więc Microsoft raczej tutaj nabiera wiatru w żagle i pewnie będzie kolejne swoje gry wydawać na Playu. Przechodzimy dalej do Naughty Dog i słuchajcie, Naughty Dog podobno anulowało grę. I w sumie nieciekawie dzieje się tam w Naughty Dog, ponieważ ostatnim głośnym tytułem, jaki oni wydali, no to było The Last of Us Part 2, tak? A ta gra wyszła w 2020 roku, jeszcze na PS4 i od tamtej pory oni tak, remake'i, remastery, jedynki, dwójki, no fajnie, wychodzą, no bo serial, tak, także tutaj, żeby podtrzymać siłę marki, no to jeszcze i Sony pewnie sobie kasiorę zarobić, więc to wychodziło, ale od tamtej pory tak naprawdę żadnej nowej gry oni nie wydali. Mieli pracować nad multiplayerem do The Last of Us Part 2, ale porzucili go i podobno po tym zaczęli robić jeszcze jakąś inną grę i nie mówię tutaj o tym Intergalactic, który już jest zapowiedziany, tylko jeszcze równolegle jakąś inną grę i ta inna gra też została podobno anulowana, więc w sumie no widać, że Naughty Dog ma problem, żeby w końcu wypuścić na rynek jakieś nowe IP. Póki co mamy jedynie zapowiedź tego Intergalactic The Heretic Prophet, które tam jakieś kontrowersje wywołało, mniejsza z tym. Ciekaw jestem, jak ta gra wyjdzie. Moim zdaniem zapowiada się ciekawie, ale co z tego wyjdzie? Mam nadzieję, że coś dobrego. A tak to no, drugi tytuł został anulowany, więc nie wiadomo, jaka tam sytuacja wewnętrzna w studiu panuje, ale chyba nie jest tak co dobrze, mi się wydaje niestety.
Za to do serca sobie wzięło DICE i EA produkcję nowego Battlefielda po wtopie, jaką było Battlefield 2042. Mianowicie Battlefield 6, taka nazwa gdzieś tam się przyjęła w branży, powiedzmy, ale to nie jest oficjalna nazwa, to mówię od razu. No, niedługo zaprosi nowych graczy do testów, ponieważ teraz trwają testy intensywne Battlefielda 6, zresztą dużo gameplayu, różnego rodzaju rozgrywki wycieka do sieci z tych testów i podobno one mają wejść niedługo na nowy poziom i kolejni gracze będą zapraszani, więc jeżeli jesteście chętni, aby potestować Battlefielda 6, to wbijajcie tam na stronę DICE, EA, szukajcie jakichś formularzy, nie formularzy, newsów na ich socialach, pewnie oni będą o tym informować, że ten Battlefield Labs się poszerza. No i co? No i nad tą grą w ogóle chyba pracują 4 albo 5 studiów deweloperskich, więc to będzie potężny moloch. Jestem mega ciekawy, jaki będzie ten finalny produkt, jeżeli chodzi o tego Battlefielda. Póki co jestem nastawiony optymistycznie. Lecimy dalej, szybkie info o Tony Hawk's Pro Skater 3+4, czyli tym remasterze dwóch kolejnych odsłon Tony'ego Hawka. Mianowicie pierwsza rzecz jest taka, że wraca do gry Bam Margera, czyli no, kultowy członek ekipy Jackass, wokół którego było mnóstwo, znaczy mnóstwo, no to w ogóle Jackass to były kontrowersje sama w sobie, to były kontrowersje same w sobie, ale mnóstwo kontrowersji wokół jego osoby było, tam różne miał perypetie, no nie do końca ciekawe, jeżeli chodzi o swoje życie i generalnie temat wygląda w ten sposób, że Activision chyba nie chciało go dodawać, ale podobno Tony Hawk zadzwonił, Memory Find, siara i wszystko jasne. Był telefon wykonany do Activision i Bam Margera wróci i będzie do odblokowania jako sekretna postać. Więc no fajnie, miło, że jednak tutaj Activision, że tak powiem, zmieniło zdanie. Tyle, no co mogę powiedzieć w tej kwestii. Będzie Bam Margera w nowym Tonym Hawku. A druga rzecz jest taka, że potwierdzone zostało, że Tony Hawk Pro Skater 4 nie będzie miał tego trybu kariery, który był znany w oryginale, czyli gra będzie posiadała dwuminutowe cykle, tak jak poprzednie części gry. No i tyle w sumie. Podobno to nie jest takie złe, ponieważ już niektórzy dziennikarze mieli okazję zagrać w ten tytuł i podobno idzie się przyzwyczaić i szybko człowiek o tej karierze zapomina, więc spoko, jestem w stanie to przyjąć, że takie podejście twórcy obrali, aczkolwiek troszeczkę szkoda, bo ten tryb kariery z czwórki mi osobiście za mało lata bardzo się podobał. Clair Obscur Expedition 33 sprzedało się w 2 milionach egzemplarzy. Ta gra w ogóle szturmem podbija wszystko, co jest do podbicia. Słuchajcie, bo najlepsze jest to, że ja ją chciałem kupić sobie teraz, no i nie ma. I nie ma pudełka nigdzie. Znaczy w sensie są na Allegro jakieś tam przebitki za 270 zł, ale za cenę premierową, czyli to jest 190-200 zł, nie ma szans, żeby tej gry dostać, więc to jest coś niesamowitego. Tytuł sprzedał się w 2 milionach egzemplarzy w każdym razie, o czym poinformowali twórcy na Twitterze. I no, cieszy ogromny sukces.
nowej produkcji, nowej, debiutanckiej produkcji Sandfall Interactive, francuskiego studia. Przypominam, że to studio składa się z 30 osób, z czego większość to są w ogóle juniorzy, czyli początkujący deweloperzy, więc to jest w ogóle niesamowite, że oni taką świetną grę wydali. No ja czekam, aż będzie drugi rzut, ponieważ ja sobie wbiłem tutaj, że muszę mieć pudełko, bo ogólnie jestem zwolennikiem pudełek, więc muszę mieć pudełko, jeżeli chodzi o tą grę, więc czekam na drugi rzut, żeby ją kupić. A tak, jak mówię, 2 miliony sprzedane plus na pewno o wiele więcej osób zagrało w ten tytuł w Game Passie, więc potężny sukces i potężny kandydat do gry roku. Natomiast jeżeli liczycie na DLC do Clair Obscur Expedition 33, to możecie raczej sobie trochę wstrzymać, ponieważ wygląda na to, że to DLC albo się nie pojawi w ogóle, albo jeżeli się pojawi, to zajmie to naprawdę mnóstwo czasu, ponieważ w jednym z wywiadów scenarzystka gry powiedziała, że studio w ogóle nie było gotowe na aż tak potężny sukces i oni byli mega zaskoczeni, więc nie planowali w ogóle wcześniej żadnego DLC, nie mają jakichś podstaw, jakichś projektów, jakichś rzeczy, które mogliby wykorzystać do ewentualnego dodatku. Oczywiście mam na myśli taki dodatek fabularny, takie duże rozszerzenie typu, nie wiem, krew i wino do Wiedźmina, więc no, raczej tutaj nie ma na co liczyć. Zobaczymy w przyszłości, jak temat się rozwinie, czy właśnie studio zdecyduje się stworzyć jakiś DLC, czy może jednak kontynuację gry, czy może w ogóle jakąś inną grę. Tak czy inaczej wygląda na to, że prędko na jakieś nowe rzeczy od Sandfall Interactive, no niestety nie ma co liczyć. I na koniec, słuchajcie, przenosimy się na nasze rodzime podwórko. Czas na polski patriotyczny wątek, mianowicie do CS-a 2 trafiła polska mapa, do rostera map tych oficjalnych, takich co tam można, co się losują w deathmatchach i innych turniejach. Trafiła polska mapa, to jest chyba, ja w CS-ie w ogóle nie siedzę, także poprawiajcie mnie, bo mogę tutaj pełno baboli teraz popełnić. W każdym razie, z tego co wiem, ona trafiła do tego rostera, ale to jest takie czasowe, tak, że twórcy tam wybierają kilka map, tych community maps tak zwanych, czyli map stworzonych przez graczy i one trafiają do tego rostera map, w które aktualnie można grać. Dajcie znać, czy to prawda. W każdym razie polska mapa trafiła, polska mapa przedstawiająca zamek, taki średniowieczny zamek gdzieś w południowej Polsce i jest to inspirowane jednym z zamków i tam mnóstwo smaczków, radiowozy policyjne, pizzeria, pierogarnia, jakieś parasole z browarem, różne, różne rzeczy się tam przewijają, które są charakterystyczne dla naszego kraju, a sama mapa jest całkiem chwalona w internecie, z tego co widziałem przez graczy CS-a, faktycznie im się podoba, więc jeżeli jesteście spragnieni, że gracie w CS-a w ogóle, a jeżeli nie gracie, to też możecie zobaczyć i jesteście spragnieni polskiego klimatu w strzelankach pierwszoosobowych, to śmiało. Mapa nazywa się Jura, czy raczej jak to zagraniczni dziennikarze czytają, Jura. Ja myślę, że chodzi o Jurę, tak się nazywa ta mapa.
Do CS-a 2. Fajnie, cieszy sukces Polaka, który no, na pewno mnóstwo pracy włożył, żeby tę mapę stworzyć. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o niedzielnego gracza numer 33. Jak widzicie, dużo działo się w minionym tygodniu, więc ten odcinek zapewne jest długi, tak sądząc po nagrywkach, ile tutaj już siedzę, to na pewno jest długi. Słuchajcie, ja Wam bardzo dziękuję, jeżeli dotrwaliście, a jeżeli nie, to też Wam dziękuję za to, że w ogóle oglądaliście. Dziękuję Wam za to, że oglądaliście ten oraz oglądacie inne moje filmy. Zachęcam do subowania, łapkowania i do komentowania. Komentujcie, słuchajcie, bo komentarze są naprawdę super, fajnie jest z Wami pogadać w komentarzach i super, jak się jakaś dyskusja zawsze tam no, pojawia. I dajcie znać, co sądzicie właśnie na temat minionych newsów z zeszłego tygodnia. Bardzo Wam dziękuję jeszcze raz i widzimy się i słyszymy w kolejnych odcinkach na kanale. Na razie, cześć!